Siemanko moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek z podróży, a gdzie? To już niedługo się dowiecie.
First time I saw you, I knew all the time. It was something in the air that night, and in the way you looked at me. I get nervous when you get close and my heart fills up with butterflies. And then you leave me speechless. My world turned upside down.
No i dobra moi drodzy, jestem w Phoenix. Tutaj mam pierwszą przesiadkę i tych przesiadek jeszcze <laughs> będę miał kilka, zanim dotrę do punktu docelowego dzisiejszej podróży. Teraz te połączenia lotnicze tutaj w Stanach to jest jakaś masakra. Na każdej przesiadce, jaką mam w ogóle w Stanach dzisiaj, mam niecałą godzinę po prostu, żeby dotrzeć do następnej bramy. A uwierzcie mi, że to jest naprawdę mało ze względu na to, że te lotniska są ogromne tutaj, zwłaszcza to w Phoenix. Wygląda na to, że w mojej części lotniska nie ma za dużo ludzi, bo tak jak e, wcześniej szedłem, to widzieliście, właśnie było pełno ludzi, a tutaj zobaczcie. No i tak, teraz kolejny lot, cztery godziny. No i tak, siedzenie na samym końcu najlepiej. Mam nadzieję, że nie będzie pełnego samolotu. O, powiem wam, jest ciasno. Wziąłem sobie, kupiłem jeszcze tutaj na lotnisku w Arizonie taką kanapkę, bo teraz niestety w tych samolotach do sześciu godzin lotu tak naprawdę nie serwują nic poza takim małym pakietem, w którym macie wodę, ciasteczka i chusteczkę do wytarcia sobie stolika. I tyle tak naprawdę. Taka mała kanapka na lotnisku, po prostu z szynką i z serem. Zobaczcie rozmiar tego, to jest dosłownie dwie kromki chleba przekrojone na pół. Takie coś z podatkiem na lotnisku kosztuje dziewięć dolarów.
No i jestem, wylądowałem w Chicago. Tutaj mam trzy godzinki postoju i następny lot już do Europy. osiem godzin w samolocie. Zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że będzie tam jakieś jedzenie, ale to się przekonamy za chwilę. No i tak, znalazłem swój terminal. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj ogarnąć jakieś jedzenie, bo z tego co zauważyłem, to na tym takim normalnym terminalu, gdzie latają samoloty tylko właśnie z U S A, wszystkie restauracje były pozamykane poza McDonaldem. Także trochę słaba opcja tutaj w Chicago jest, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało tutaj na tym międzynarodowym. Mam nadzieję, że coś będzie otwarte, uda mi się złapać jakieś jedzenie, bo powiem wam, od rana zjadłem tylko tą jedną kanapkę w McDonaldzie i powiem wam, że już jestem na maksa głodny, także zobaczymy, jak to wyjdzie. A teraz idę znaleźć swoją bramę. No i tak, skończyło się na następnym fast foodzie niestety, bo wszystkie restauracje tutaj na tym terminalu międzynarodowym są zamknięte. Jest otwarty tylko jeden bar, w którym sprzedają tylko i wyłącznie alkohol. I jest otwarte kilka sklepów, w których sprzedają jakieś tam słodycze, chipsy i tym podobne rzeczy. Więc to była moja jedyna opcja. To jest terminal numer pięć, także jeżeli będziecie kiedyś tutaj właśnie przelatywać, to bądźcie na to przygotowani, że chyba po osiemnastej już tutaj nic nie jest otwarte. Teraz w tej sytuacji wiadomo, że jeżeli kiedyś tam wszystko wróci do normy, no to może to wyglądać troszeczkę inaczej, ale powiem wam tak, że i tak za dużo tutaj restauracji nie ma, nie ma jakiegoś dużego wyboru, więc przygotujcie się na to, złapcie sobie jakieś jedzenie może przed lotem albo na tym głównym terminalu, jeżeli macie po prostu jakiś konektor w, w Stanach i potem lecicie na lotnisko w Chicago. A to, czego wam jeszcze nie powiedziałem, jeżeli się nie domyśliliście po okładce tego filmu albo po tytule, lecę po prostu na święta do Polski, lekko ponad miesiąc, także następne odcinki, które będą się pojawiały po tym, pewnie będą kręcone w Polsce, więc zobaczymy, jak to jeszcze będzie. Na pewno zrobię jakiegoś live'a, dam wam znać pewnie na YouTubie i na Instagramie, także zapraszam właśnie do śledzenia mnie na Instagramie i sprawdzania postów na YouTubie, bo tam będą się pojawiały informacje dotyczące właśnie kolejnych odcinków. No ale dobra, ja nie będę przedłużał, zjem to świństwo i będę zmierzał do swojej bramy, bo dosłownie za godzinkę już wylatuję do Kopenhagi, tam mam ostatnią przesiadkę do Warszawy i potem z Warszawy już do domu. Ładne bardzo mają te samoloty w sasie, zobaczcie jak czyściutko.
Wszystko naszykowane. W ogóle nie widać, żeby był jakiś zużyty ten samolot.
Just say that you won't, you won't, you won't go and break.
No i dobra, moi drodzy, jestem właśnie już w Kopenhadze. Czekałem teraz przez parę minut, żeby po prostu przypisali mi e, bramę do lotu do Warszawy. No i teraz już widzę, że to jest D trzy, więc muszę iść przejść przez odprawę paszportową już tutaj w Europie i idę pod swoją bramę i już niedługo będę w Polsce. Ładne, czyste lotnisko mają tutaj w Kopenhadze, naprawdę. Takie proste, bez jakichś tam zbędnych bzdetów, jak to na niektórych lotniskach bywa. No i cyk, jest moja brama. Jeszcze mi zostało o, lekko ponad godzinę do odlotu. No i tak, moi drodzy, w tym momencie właśnie przestałem nagrywać w podróży, bo powiem wam, że ten ostatni lot ośmiogodzinny, znaczy się przedostatni lot, ten ośmiogodzinny właśnie z Chicago do Kopenhagi był męczący i powiem wam, że już miałem troszeczkę dość tej podróży, więc jakby po lotnisku tutaj w Kopenhadze już nic nie nagrywałem, ale jeżeli chodzi o takie podsumowanie tego lotu, czyli na przykład lot liniami S A S, to serdecznie polecam, mają bardzo dobre jedzenie. Samolot był po pierwsze nowiutki, obsługa była po prostu genialna, serwowali wszystkiego tak naprawdę ile chcieliście i powiem wam, że ludzi nie było za dużo w samolocie, więc cały lot tak naprawdę leżałem sobie na czterech miejscach, co było naprawdę genialne, ale i tak powiem wam, że nie mogłem za bardzo spać i też nie chciałem ze względu na to, że leciałem w ciągu dnia i chciałem się po prostu przestawić tutaj na polski czas jak najszybciej, więc starałem się nie spać i przestawić na ten czas. Niestety nie udało mi się, powiem wam, że nagrywam to właśnie w tym momencie dopiero kilka dni po przyjeździe do Polski, ze względu na to, że no nie przestawiłem się jeszcze na ten polski czas i kilka ostatnich nocy to tak naprawdę w jedną noc spałem jedną godzinę, kolejnej nocy tak naprawdę spałem dosłownie trzy godziny, potem się obudziłem, nie mogłem spać, potem się przespałem kolejne dwie godziny, więc to przestawienie się jakby na polski czas, powiem wam szczerze, zajmuje mi troszeczkę dłużej w tym roku, Nie wiem dlaczego, może dlatego po prostu, że już jakiś czas tam mieszkam i teraz może mój jakby główny zegar biologiczny to jest właśnie tamten czas i też w Polsce mnie nie było tutaj przez dłuższy czas, także to na pewno też ma na to wpływ. W momencie, kiedy właśnie przyjechałem do Polski, to bardzo dużo rzeczy mnie tutaj zaskoczyło i nakręcę o tym odcinek. Nie było mnie tutaj przez ponad rok. Może nie zdajecie sobie z tego sprawy ze względu na to, że właśnie mieszkacie tutaj na co dzień i nie zwracacie na to uwagi. Piękna szara Polska, moi drodzy. Jeżdżę właśnie teraz, załatwiam ostatnie rzeczy przed świętami, muszę kupić parę rzeczy i będę siadał do nagrywania takiego odcinka z Polski o tym, co mnie właśnie zaskoczyło w momencie, kiedy tutaj przyjechałem. A powiem wam szczerze, że jest parę takich rzeczy, które mnie naprawdę zszokowały w momencie, kiedy po prostu przyjechałem tutaj, zaraz po tym jak wylądowałem. Pierwszą z nich jest, to już wam powiem teraz, ale będę na to narzekał cały czas, noszenie maski właśnie wszędzie tak naprawdę, gdzie idziecie. To jest tragedia, ale o tym więcej w kolejnym odcinku. Także zapraszam właśnie do oglądania odcinków z Polski. Będzie ich dosłownie kilka. Zapraszam do śledzenia mnie na Instagramie, tam będą relacje jakby z takich codziennych zajawek, które tutaj sobie uskuteczniam. Moi drodzy, jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to serdecznie zapraszam Was do subskrypcji. Normalnie nagrywam filmy w Stanach, o życiu w Ameryce, o takim zwykłym lifestyle'u właśnie obcokrajowca za granicą, o tym, co zrobić, żeby ułatwić sobie tam życie. Oprócz tego na moim kanale znajdziecie również pełno filmów podróżniczych ze Stanów, jak i również właśnie z wyjazdów poza Stany. Także serdecznie zapraszam Was do oglądania i do subskrybowania mojego kanału, jeżeli jesteście nowi. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach lub odzywajcie się na Instagramie. Ja przeważnie odpisuję w miarę szybko, więc odpowiem na wasze pytania. A myślę, że na dzisiaj to wszystko. Zapraszam do oglądania przyszłych odcinków. Trzymajcie się, cześć!